Jezusa, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego, te niechaj będą z nami wszystkimi odtąd aż na wieki. Amen. Słowo, które posłuży jako podstawa rozważania, to słowo z Księgi Izajasza z drugiego rozdziału. Widzenie Izajasza, syna Amosa, dotyczące Judy i Jeruzalemu. I stanie się w dniach ostatecznych, że góra ze świątynią Pana będzie stać mocno jako najwyższa z gór i będzie wyniesiona ponad pagórki. A tłumnie będą do niej zdążać wszystkie narody. I pójdzie wiele ludów, mówiąc: pójdźmy w pielgrzymce na górę Pana do świątyni Boga Jakuba. I będzie nas uczył dróg swoich, abyśmy mogli chodzić Jego ścieżkami, gdyż z Syjonu wyjdzie zakon, a słowo Pana z Jeruzalemu. Wtedy rozsądzać będzie narody i rozstrzygać sprawy wielu ludów. I przykują swoje miecze na lemiesze, a swoje włócznie na sierpy. Żaden naród nie podniesie miecza przeciwko drugiemu narodowi, nie będą się już uczyć sztuki wojennej. Domu Jakubowy nurze postępujmy w światłości Pana. Wszechmogący Boże Ojcze, przychodzimy teraz do Ciebie z prośbą o to, abyś zechciał pobłogosławić zarówno słuchanie, jak i rozważanie Twojego świętego słowa. Amen. Nie wiem, czy to jest takie moje osobiste odczucie, ale tak jest, jakbyśmy byli wszyscy na takim przydechu. Tacy, tacy tak zmęczeni. Znaczy ja wiem, że pogoda jest jaka jest i generalnie chyba to jest problem tego, że ciśnienie mamy dość niskie, ale taki, jak zaczęliśmy śpiewać, ja mam wrażenie, że my coraz niżej i niżej i niżej i niżej. Ja sobie wstałem, także mi trochę, że tak powiem, krew do głowy uderzyła, jest trochę lepiej, tak więc też wstaliście, usiedliście. Mam nadzieję, że kolejne pieśni, jakie będziemy śpiewać, będą bardziej żywo zaśpiewane. Moi drodzy, tekst, który mamy dzisiaj, jest tekstem, który wprowadza pewien dysonans poznawczy, tak bym to określił. Ale zanim dojdę do kontekstu i do tego politycznego wątku, który został tutaj w Księdze Izajasza poruszony, chciałbym wam opowiedzieć taką historię, która wydarzyła się jakiś czas temu. Cała historia miała miejsce, jak to zwykle ostatnio bywa, online. Mamy grupę parafialną na WhatsAppie i taką też grupę mamy jako rodzice naszych dzieci w każdej klasie. I pamiętam, ta sytuacja wydarzyła się jakiś czas temu. Ktoś napisał a propos tej odrabiania prac domowych, zadawania ich i tak dalej, i tak dalej. No i ktoś tam rzucił takie trochę zaczepne, jak to będzie z tymi pracami domowymi, kiedy dzieci mają się uczyć. Wiecie, takim tonem, takim pismem, że wszyscy od razu tak, aha, no tak, no jak to będzie. No i zaczęły się wycieczki osobiste, ktoś rzucił screen z jakiegoś takiego mało pochlebnego artykułu. No i ta wojna po prostu zaczęła się tworzyć, buzować. Ludzie podbijali emocje negatywne, dorzucali swoje rzeczy.
Aż w którymś momencie jedna z mam napisała, słuchajcie, ja mam taką propozycję, bo tego się źle czyta, żebyśmy po pierwsze nie robili ucieczek takich ad personam, czyli nie uderzamy w siebie nawzajem, odrzucamy screeny, każdy z nas ma jedną wiadomość do napisania na określony czas i jeżeli mamy jakiś problem, to organizujemy spotkanie online z nauczycielką i ona wszystko wytłumaczy. Takie spotkania będą raz w miesiącu. Słuchajcie, jak ręką odjął. W tydzień nie było problemu. Dlaczego o tym mówię? Bo czasami mam takie wrażenie, że my zamiast rozwiązywać problemy, to je produkujemy. Zamiast rozwiązywać problemy i rozwiązywać emocje, to w zasadzie je jeszcze podbijamy. I szukamy ludzi, którzy dokładnie myślą tak samo jak my, zrobią dokładnie to, co chcemy i powiedzą to, co chcemy, żeby potwierdzić, że właśnie nasze święte oburzenie jest słuszne. Dobra. To jesteśmy w tym emocji. Przejdźmy do Królestwa Judy i Królestwa Izraela. Północ i południe, bo to są te czasy, kiedy Izajasz reprezentuje właśnie państwo południowe, ale już z taką ogromną wizją tego, co się może wydarzyć. I pozwólcie teraz, że to nie będzie idealne przedstawienie sytuacji, ale chciałbym, żebyśmy zrozumieli, z czym mierzy się Izajasz, do kogo mówi, w sensie co czują te osoby, do których on mówi i co mówi i dlaczego może w nich to powodować pewien właśnie poznawczy dysonans. Wszyscy wiemy, co się dzieje za wschodnią granicą, kto jest agresorem na państwo ukraińskie. I wszyscy wiemy, że jest to wielkie ryzyko tego, że państwo ukraińskie zostanie zniszczone albo w jakiejś części przejęte. I w zasadzie, jeżeli tak by się stało, że państwo ukraińskie zostało zniszczone, przejęte w jakiejś części, to generalnie jest sytuacja, w której państwo północne zostało absolutnie przez Asyrię zrabowane, zostały pobierane podatki, ludzie zostali wywiezieni do przymusowych robót jako niewolnicy, a wszystkie państwa ościenne, w tym też państwo południowe, które reprezentuje właśnie Izajasz, zaczynają się bać. I co robią? I dokładnie w księdze Izajasza jest opisane. Szukają sojuszy, czyli to, co się dzieje tak naprawdę teraz, tak? Kto nam pomoże, jak nas najadą? Tak? Z czym nam pomogą? Kto przyjdzie nam na pomoc? Albo zbrójmy się, spróbujmy zebrać tyle mieczy, ile ich się tylko da, umocnijmy nasze państ-, nasze, nasze miasta, no i będziemy walczyć. Tylko prawda jest taka, że naród asyryjski w tamtych czasach to mniej więcej porównanie kto z kim walczy, to tak jakby dzisiaj Stany Zjednoczone najechały Holandię. Nawet chyba myślę, że z, z większą przewagą tak naprawdę. Holandia to jest państwo wielkości naszego województwa. W zasadzie jak tam większa woda przyjdzie, to tego państwa nie ma. No i co do uzbrojenia nie chcę się wypowiadać, no ale możecie sobie wyobrazić te wszystkie Siły wojskowe najeżdżające malutkie państwo, no jest bez szans. No i Izajasz widzi, że politycy zaczynają się szarpać pomiędzy tymi szukaniem sojuszy. Tylko wiecie, sojusze w tamtych czasach to były tak, wpuszczamy kogoś, kto nam pomoże, ale z, za coś. Nie? Czyli wpuszczamy kapłanów, obce kulty, ludzi, którzy nagle z, zaczynają się pojawiać, nie wiadomo co chcą, a mają do tego prawo, albo się zbroimy. No i teraz zobaczcie, w takiej emocji Izajasz mówi, a ja mam taką trochę inną propozycję dla was. Zróbmy w ten sposób. Nie zbroimy się, nie szukamy sojuszy, ale idziemy do kościoła i się modlimy. W kościele to brzmi dobrze, ale piętnastego sierpnia będziemy mieli teraz święto Wojska Polskiego. Tak jakby ktoś tak powiedział z któryś z dowódców, to by cały establishment <laughs> pukał po głowie. Do jakiego kościoła? Jaki, jaki Bóg? Agresor, sojusze, trzeba walczyć. To jest dokładnie to. I ci ludzie, którzy słuchają Izajasza, mówią, jak świątynia Pana na najwyższej z gór? Tam z bronią stoją, chcą wchodzić, kobiety nasze zabrać, mężczyzn dać do, do darmowej roboty, z bogactw, które mamy, chcą nas okraść, a ty mówisz do kościoła, świątynia Pana na najwyższej z gór, wszystko będzie się świecić, Bóg będzie wszystkich nauczał. Przekujcie miecze na lemiesze, w sensie takim, że już nie, nie, zamiast broni weźcie kosy do rąki, koście pola. No to tak se pewnie patrzyli na tego Izajasza, mówi, nie, on jest chyba niepoważny. I wracamy do tego, do tego mojego punktu wyjścia, tej krótkiej historyjki a propos lekcji religii na WhatsAppie. Tak naprawdę sojusze nie były żadnym rozwiązaniem. Wojna z państwem, które jest silniejsze, również nie było. I jedyne, co można byłoby zrobić, to, to uczciwie spojrzeć na sytuację i zacząć się rozglądać za czymś, co spowoduje najwięcej, najmniej bólu. I pamiętacie tą panią, która stwierdziła, że ustawiamy konkretne zasady, tak? Posługiwania się WhatsAppem i pisania pewnych rzeczy. Czasami trzeba takiej osoby, która powie stop, już nie walczymy ze sobą, tylko szukamy rozwiązania. I wiecie, to jest problem chyba większości z nas, że my zamiast szukać rozwiązań w różnych sytuacjach konfliktowych, my tak naprawdę podbijamy ten konflikt. Szukamy broni, którą będziemy mogli strzelać, którą będziemy mogli wypolerować i wycelować. W małżeństwie to ma miejsce, to ma miejsce w relacjach między w pracy, to ma miejsce w relacjach między nami, jako mną i wami, jako parafianami, tak? Bo wyobrażam sobie sytuację, że ktoś mówi, ludzie mówią, że nam się to nie podoba. Zresztą byłem ostatnio w takiej parafii, niedaleko nas, no i w rozmowie z, z jednym z parafian, on powiedział mi coś takiego. Wie ksiądz, bo tutaj ludziom się nie podoba, co ten ksiądz tutaj robi. Ja mówię, jakim ludziom? Co się nie podoba? No ogólnie ludziom się nie podoba. No mówię, ale ludzie to jaka to jest kategoria? W sensie tobie, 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 komu się co nie podoba i co się nie podoba? Nie? Bo wiecie, my, prawda jest taka, że my bardzo często się oburzamy na pewne rzeczy i mówimy, nie powinno tak być. Nie powinno. Ale jak stoimy naprzeciwko kogoś, kto robi te rzeczy, które nie powinny, to jakoś tak mówimy, a w sumie to ja nie mam nic przeciwko. I powiedziałem temu panu, że może warto byłoby powiedzieć księdzu, że jest jakaś osoba, która ma z czymś problem i może warto by było, żeby do niego poszła i powiedziała. A, wstydzą się. Ja myślę, że to niekoniecznie wstyd. Wiecie, kiedy przygotowujemy się na pewną rozmowę, na argumenty, trzeba te argumenty mieć. Trzeba to przemyśleć, z czym się do kogoś idzie i powiedzieć mu, wiesz, nie zgadzam się z tobą, bo to, to i to. Jak bardzo często bywa to w ten sposób, że kiedy my sami, zanim pójdziemy do kogokolwiek, sami przemyśliwujemy pewne rzeczy, nagle się okazuje, że te nasze argumenty są miękkie, nie do końca takie twarde i nie do końca takie jasne. I już wtedy mówimy, a w sumie to, to chyba nie mam z czym iść. Ale emocja jest i tą emocję mogę podbić, bo się nie zgadzam. No to nie pójdę do tego, z kim się nie zgadzam, tylko będę szukał sojuszy. Ludzi, którzy myślą tak jak ja. Też wam się nie podoba? No to chodźcie, pogadamy. Tylko to już jest obgadywanie. I ta emocja może trwać, trwać i trwać i może się sączyć i może się jątrzyć i sprawa nie zostanie załatwiona. Tylko pytanie, czy kto w ogóle, ktokolwiek w którymkolwiek momencie chciał cokolwiek załatwić, czy coś podbić? Czy nasycić się emocją, która niestety nie jest pozytywna i wziąć, zamiast przekuć miecze na lemiesze, no to wziął broń, jeszcze wziął kogoś, kto też ma broń i jeszcze jedną broń, i jeszcze jedną broń i wszyscy z tą bronią stoją i będą teraz z niej strzelać. Izajasz oprócz tego, że mówi trochę mało racjonalną rzecz, mówi o tym, że naprawdę powinniśmy zacząć od siebie. Że jeżeli chcemy pokoju, to musimy się zastanowić, czy w nas jest taka chęć pokoju. I czy to nie jest też tak, że my się tej wojny strasznie boimy. W cudzysłowiu i poza cudzysłowiem. Ale tak naprawdę w nas jest taka chęć walki, konfrontacji, pokazania siły, pokazania broni i użycia tej broni.
Bo wiecie, potem jak się tak obserwuje, to my naprawdę jesteśmy bardzo często gotowi do walki, a mniej skłonni do pokoju. My się już o wszystko potrafimy pokłócić. Wokół wszystkiego jesteśmy w stanie się spolaryzować. I potem mówimy, no ale państwo jest takie wojenne, takie mowy są wojenne. Prawda jest taka, że politycy gadają to, co my chcemy usłyszeć. I są dokładnym obrazem tego, co my czujemy, co my przeżywamy. I Izajasz mówi tutaj te słowa do ludzi, którzy <laughs> robią i robili to samo, co i my dzisiaj. Też szukali ludzi, którzy tam będą myśleli tak jak oni, będą szukali takich, którzy chcą wziąć broń i walczyć z Asyrią, pomimo tego, że absolutnie wojna mogłaby być z nimi przegrana. Tak więc punktem wyjścia jest, jeżeli szukamy pokoju, to musimy tak naprawdę zacząć od siebie. Wiecie, ktoś powie, no ale może w Piśmie Świętym, w Starym Testamencie to przecież jest tylko wojna i tak dalej. To chciałbym pokazać kilka wersetów, nie tylko ze Starego, ale z Nowego Testamentu, gdzie Bóg mówi o pokoju, który jest bardzo sensownym wyjściem. Błogosławieni, którzy wprowadzają pokój, Ewangelia Mateusza. Jeśli, o ile to od was zależy, ze wszystkimi pokój miejcie. List do Rzymian. I Księga Izajasza, trzydziesty drugi rozdział, czyli troszkę później od tego tekstu, który przeczytałem. Działem sprawiedliwości będzie pokój. Chrystus jest naszym pokojem, list do Efezjan. Wiecie, pisałem jakieś chyba dwa miesiące temu taki artykuł w kontekście właśnie wojny i kolejnej rocznicy tej wojny i tam napisałem taką tezę na samym początku i potem ją powtórzyłem na samym końcu, że pokój to nie jest dar, który jest dany raz na zawsze, ale pokój jest pracą, którą trzeba wykonać na co dzień. Bo prawda jest taka, że jak się spojrzy na historię, to pokój tak długi, jak mamy teraz, nigdy nie trwał. Nigdy nie było tak długo braku wojny. A my stwierdziliśmy, że w sumie to jest coś normalnego. Tylko to nie jest normalne. Normalnym w świecie wcześniej, przed tym, co przeżywamy teraz, był świat, który był zagrożony wojną. Większość z was, jak teraz was patrzę, żyliście w czasach zimnej wojny. Pokój jest pracą, którą trzeba wykonać. I nie na zasadzie takiej, że politycy zrobią coś za nas, tylko pracą, której my musimy zacząć od siebie. No i teraz pytanie. Myślę, dość trudne.
Bo jeżeli to my byśmy byli częścią takiej rozmowy na WhatsAppie, jakiejkolwiek temacie, to byśmy byli tymi, którzy podbijają, szukają broni, żeby w kogoś uderzyć, czy raczej byli tymi, którzy szukają rozwiązania i mówią, słuchajcie, uspokójmy się, poszukajmy wspólnych rozwiązań, porozmawiajmy z nauczycielką, wiecie, no jakiekolwiek takie próby rozbrojenia wszystkich po kolei, ale próby rozwiązania. Co w nas jest? Chęć obgadywania, chęć podbijania emocji, czy szukania rozwiązań? No to jest trudne pytanie, bo wiecie, możemy powiedzieć, no w parafii, no to ja chcę spokoju, w państwie to ja chcę spokoju, ale w domu, o, w domu. W domu to ja wiem, co mam mężowi powiedzieć, albo żonie. O, dzieciom też ja jestem, wiem, co mam powiedzieć. Szefowi w pracy albo moim pracownikom, ja wiem, co ja mam powiedzieć i jak powiedzieć. W kościele o pokoju, ale w domu, w pracy tak uzbrojony. I tylko strzelający albo strzelająca. To pytając o to, co w was jest, pytam o to, co w was jest poza tym miejscem. Chęć szukania rozwiązania? Czy szukania sojuszy i gotowości na wojnę? Bo wiecie, tak jak patrzę na nasze państwo, to niestety mam smutną konstatację, że my raczej nie chcemy szukać rozwiązań. No i ktoś powie, no dobra, no to to rozwiązanie, Bóg na górze i wszyscy patrzący na tego Boga i, i słuchający Go. Ja myślę, że to nie jest takie głupie wcale. Żeby nie było, podam wam kilka przykładów. Powiedziałem, że o pokój warto walczyć, bo przynajmniej Biblia nakazuje, mówi o tym, że pokój jest czymś budującym i czymś, o co warto zapracować. To podam wam kilka takich rzeczy, które, żeby nie było, że mówił o pokoju, ale nie daje, że tak powiem, żadnych takich wskazówek, jak ten pokój wprowadzić. Ja nie mam, umówmy się szczerze, wskazówek dla polityków. Nie mam wskazówek dla żołnierzy, generałów, dowódców. Nie mam takich wskazówek. Ale mam wskazówki na pokój między nami, na pokój między wami, w waszych domach, w waszych pracach, w waszych relacjach, w jakichkolwiek się znajdujecie. Podam ich kilka. Reguła dwudziestu czterech godzin na przykład. Wiecie, kiedy najszybciej mówimy słów, słowa, które nie chcemy, żeby były wypowiedziane? Właśnie w tej pierwszym momencie. Ktoś nas uruchamia jakimś przytyczkiem, jakąś docinką, jakimś słowem i my już. Prosto plecy i jedziemy. Jak ktoś jeszcze ma możliwość, to talerz, sztućce, wszystko leci. To jest taka propozycja, żeby dwadzieścia cztery godziny spróbować się wyciszyć, przemyśleć, może wyjść z domu i nic nie powiedzieć. Bo wiecie, w relacjach jest tak, że czasami pewnych rzeczy się nie da nie usłyszeć. A w złości mówimy rzeczy, które nie chcielibyśmy nigdy powiedzieć i chyba wolelibyśmy, żeby nie zostały wypowiedziane. Tak więc te dwadzieścia cztery godziny to jest taki cudzysłów, w którym dajemy sobie czas na uciszenie emocji. Żeby nie było zbyt dużo słów, żeby nie było zbyt dużo gestów, żeby nie było zbyt wielu rzeczy, które lepiej jakby się nie wydarzyły. Protokół jeden jeden dwa. To też biblijna zasada. To jest taka zasada, jeżeli mam coś do kogoś, to jest ta historia, z którą spotkałem się ostatnio właśnie, że jak mam coś do księdza, to nie musi być ksiądz, ale jeżeli mam coś do księdza, to idę do niego i mu to mówię wprost. Słuchaj, wiesz, nie podoba mi się to. A jeżeli on mnie nie słucha, a czuje, że mam rację, to biorę jeszcze kogoś i idę z nim i mówię to przy świadku. I wtedy, jeżeli ksiądz tutaj w tym wypadku nie ma argumentów, no to wtedy mamy możliwość rozszerzenia tej rzeczy, z którą przychodzimy na szerzej. Ale najpierw osobiście, potem we dwie osoby, a dopiero potem wszyscy. Tylko prawda jest taka, że jak my cokolwiek chcemy załatwić, to nigdy nie idziemy do osoby, z którą chcemy to załatwić. Nigdy nie idziemy sami i nigdy nie idziemy we dwie osoby. Ale zawsze jest wielkie forum sojuszników i załóżników, którzy wszystko wiedzą, ale nic nie załatwią. Słownik pokoju. Znacie słowo? Ty zawsze to robisz. Ty nigdy tego nie robisz. Ty nigdy nie robisz tego, co od ciebie chcę. Ja na, jakby na sam dźwięk tych słów, to mi się taki, ja mam dużo włosów na plecach, to mi się te włosy wszystkie je, dęba stają. Nie znoszę, jak ktoś tak mówi. Ty zawsze, ty nigdy. Bo ja jedyne, co ja chcę zrobić wtedy, to się będę bronił. Ja nigdy? Przecież wtedy i wtedy i wtedy. Ty mi nie wypominaj kiedy. No to nie mów nigdy. Ale to, uwaga, zawsze tak wygląda. I wiecie, to z nic znowu nic nie załatwia, a tylko dotyka do żywego. Tak ściska, że aż boli. I czy to załatwia jakiekolwiek sprawy? Czy właśnie uzbraja jedną i drugą osobę do tego, żeby jeszcze więcej walczyć, jeszcze więcej strzelać, w cudzysłowie oczywiście.
Albo wyciąganie starych spraw. Pamiętasz wtedy? Czułem, czułam się dotknięta. Pamiętam to. I będę zawsze pamiętał i pamiętała. No to jak załatwić sprawę, kiedy historia zawsze będzie przede mną? Wiecie, Izajasz chciał załatwić pewną sprawę. Chciał, żeby państwo południowe przeżyło. Przyszedł do ludzi z czymś tak prawdziwym jak Bóg i tak autentycznym, że mogli ci ludzie cokolwiek zrobić. Nie skończyło się to dobrze. Nie posłuchali Izajasza. Państwo tak i północne, jak i południowe przez Asyrię zostało podbite. Poszli na, na zwarcie. Najpierw okazało się, że sojusze nie zadziałały, no potem jak już sojusze nie zadziałały, no to doszło do zwarcia. No i tak jak powiedziałem, Stany Zjednoczone, Holandia bez szans dla Holandii, nie? Tutaj akurat dla państwa południowego. Tylko że to jednak wynika od tego, czy my chcemy walczyć, my, w sensie ja i ty tu i teraz. I to spowoduje jakąś ogólną emocję, która będzie potem podbijana albo nie. Jeżeli dzisiaj zadam sobie pytanie, co tak we mnie jest? Czy ja chcę się zbroić, mieć taką piękną broń w, przy kaburze, przy pasie, będę ją czyścił, głaskał, ładował, rozładowywał, oliwił i tak dalej, i tak dalej. I będę tylko czekał na moment, w którym będę mógł z niej wystrzelić. Czy pozwolę sobie schować tą broń do sejfu, zamknąć i wyrzucić klucz? Tylko wtedy może się okazać, że będę taki trochę, trochę taka bezbronna. I Bóg mówi, nie, nie będziesz bezbronna. Bo moja góra będzie stała na najwyższych z gór. I wszyscy jak zobaczą, że ty się rozbroisz, to nikt nie będzie chciał walczyć. Bo w nas, oprócz tego, że jesteśmy zainteresowani oglądaniem walki kogutów, to tak naprawdę wewnętrznie wcale tego nie chcemy. My chcemy pokoju. My chcemy świętego spokoju. Dlatego najpierw, jeżeli myślimy o pokoju na świecie, zastanówmy się, czy my taki pokój wokół siebie siejemy, dajemy, czy raczej nie. A jeżeli nie, no to będziemy mieli tylko odpowiedź, dlaczego jest jak jest. A dałem narzędzia do tego, jak można w tych małych sprawach między nami coś zmienić. A może te małe rzeczy zmienią wszystko. Tego nam życzę. Amen.